Księga Rodzaju, rozdział 42. Kiedy Jakub dowiedział się, że w Egipcie jest otwarta sprzedaż żywności, powiedział swoim synom: dlaczego nic nie robicie? Słyszałem, że w Egipcie jest zboże. Idźcie tam i kupcie nam trochę żywności, abyśmy przeżyli i nie umarli. Wybrało się zatem 10 braci Józefa, aby w Egipcie zakupić ziarno. Beniamina bowiem, brata Józefa, nie wysłał z jego braćmi, gdyż mówił, mógłby osłabnąć w drodze. I poszli synowie Izraela, aby z innymi podążającymi tam dokonać zakupu, gdyż i w ziemi Kanaan panował głód. Józef był zarządcą kraju i tylko on zajmował się w kraju sprzedażą całemu ludowi. Dlatego gdy przybyli bracia Józefa, przed nim musieli złożyć pokłon, schylając swe oblicza aż do ziemi. Józef poznał swoich braci, gdy tylko ich zobaczył, ale obszedł się z nimi surowo. W rozmowie z nimi odzywał się oschle. Zapytał ich, skąd przybyliście? Odpowiedzieli, z ziemi Kanaan. Chcemy kupić żywność. Józef rozpoznał swoich braci, oni natomiast nie poznali go. Przypomniał sobie Józef również o snach, które miał ongiś. Przemówił do nich, szpiegami jesteście. Przychodzicie tu, aby przepatrzeć w tym kraju szlaki. Odpowiedzieli, nie, panie. Przyszliśmy, słudzy twoi, aby kupić żywność. Jesteśmy wszyscy synami jednego człowieka. My ludzie spokojni. Twoi słudzy nie są szpiegami, rzekł im, nieprawda. Przybyliście przepatrzeć przejścia tego kraju. Oni bronili się, było nas, sług twoich, 12 w krainie Kanaan. Dzisiaj najmłodszy jest przy naszym ojcu, a drugiego już nie ma. Na to rzekł Józef, jest tak, jak powiedziałem. Wywiadowcami jesteście. W tej sprawie trzeba będzie wydobyć z was prawdę. Na pomyślność faraona, nie będziecie mogli stąd odejść, jeśli nie przyjdzie tu wasz najmłodszy brat. Wyślijcie teraz jednego spośród siebie i przyprowadźcie tego waszego brata. Wy natomiast będziecie zatrzymani, dopóki nie znajdą potwierdzenia wasze słowa, czy mówicie prawdę, czy nie. Bo jeśli nie, na pomyślność faraona, szpiegami jesteście. Najpierw jednak kazał ich osadzić na 3 dni w więzieniu. Trzeciego dnia rzekł im, zróbcie, co mówię, a zachowacie swe życie, wszak i we mnie jest bojaźń Boża, skoro jesteście ludźmi spokojnymi. Niech tylko jeden z was zgodzi się być zatrzymany w więzieniu, a wy idźcie i zawieźcie swój zakup żywności. Potem przyprowadźcie do mnie swojego młodszego brata, aby wasze słowa okazały się wiarygodne, jeśli nie, umrzecie. I zgodzili się to zrobić. Bracia mówili między sobą, no tak, ciąży na nas grzech za naszego brata. Nie liczyliśmy się z jego żałością, kiedy nas błagał. Nie wysłuchaliśmy go, teraz my popadliśmy w taką niedolę. A Ruben przypomniał im, czy nie ostrzegałem was, nie wyrządzajcie krzywdy temu młodemu. Wy jednak nie posłuchaliście mnie. Oto teraz jego krew domaga się rozliczenia.
A oni nie wiedzieli, że Józef rozumie ich, bo rozmawiali z nim przez tłumacza. Oddaliwszy się od nich, Józef zapłakał. Gdy znowu przyszedł do nich, rozmawiał z nimi. Potem kazał oddzielić od nich Symeona i na ich oczach związać go. Rozkazał też Józef napełnić ich juki zbożem i każdemu włożyć do sakwy jego srebro, a nadto dać im prowiant na drogę. I tak im zrobiono. Nałożyli zboże na swoje osły i odeszli stamtąd. Kiedy na postoju jeden z nich rozwiązał swe juki, aby dać osłom obroku, zobaczył sakwę ze swoim srebrem, leżącą na wierzchu w jukach. Oznajmił zatem swoim braciom: zwrócono mi srebro. Znalazłem je w mojej sakwie. Wtedy ich serca zadygotały ze strachu. Bardzo poruszeni pytali jeden drugiego, cóż to takiego uczynił nam Bóg. Kiedy przybyli do swojego ojca, Jakuba, w krainie Kanaan, opowiedzieli o wszystkim, co ich spotkało. Mówili, ów człowiek odzywał się do nas bardzo nieuprzejmie i zamknął nas w więzieniu jako szpiegujących w jego kraju. My mu odpowiadaliśmy, jesteśmy ludźmi pokojowo nastawionymi. Nie jesteśmy wywiadowcami. Jest nas 12 braci, synów wspólnego ojca, ale jednego już nie ma, a najmłodszy przebywa teraz przy swoim ojcu w Kananie. Wtedy ów człowiek, pan tego kraju, powiedział, czy rzeczywiście jesteście ludźmi pokojowo nastawionymi, w taki sposób poznam, zostawcie tu u mnie jednego brata, a wy zabierzcie swój zakup żywności dla waszej rodziny i odejdźcie. Potem przyprowadźcie do mnie swojego najmłodszego brata, abym przekonał się, że nie jesteście szpiegami, ale że jesteście pokojowo nastawieni i abym mógł oddać wam waszego brata. Później będziecie mogli odbywać podróże do tego kraju. Przy opróżnianiu wszystkich ich worków okazało się, że są w nich sakwy ze srebrem każdego z nich. Kiedy zobaczyli te sakwy ze swoim srebrem, ich i ich ojca ogarnął wielki strach. Jakub, ich ojciec, rzekł im, chcecie pozbawić mnie dziecka. Józefa już nie ma, nie ma Symeona, a teraz chcecie zabrać mi Beniamina. To wszystko dobija mnie. Na to Ruben rzekł swojemu ojcu, jeśli ci go nie przyprowadzę z powrotem, będziesz mógł zabić dwóch moich synów. Powierz go mojej ręce, a ja zwrócę ci go. On jednak odpowiedział, nie pójdzie mój syn z wami. Jego brat już umarł, teraz on został jedyny. Może się zdarzyć, że osłabnie w drodze, którą pójdziecie. Przez to mą starość zepchniecie w smutku do grobu.